Paul and Diane were dedicated professionals
Paul i Diane są oddani swojej pracy.
I'm a biochemist.
Jestem biochemikiem.
I'm a comparative psychobiologist.
Prowadzę psychobiologiczną analizę porównawczą.
Why?
who had everything in common.
Dlaczego? I łączy ich wszystko. Nie ma żadnych wiadomości.
They were able to communicate with all species
Potrafią się porozumieć ze wszystkimi gatunkami. Tak nie wolno.
except one, their own.
Oprócz jednego.
I'll go home with you tonight if you can answer one question correctly.
Własnego. Pójdę do ciebie, jeśli prawidłowo odpowiesz na jedno pytanie.
Okay.
Who designed this top?
Kto zaprojektował tę sukienkę?
I wouldn't know.
Nie wiem.
Bye now.
Until one day, they found the solution to their problem.
Na razie. Aż pewnego dnia znaleźli rozwiązanie tej sytuacji.
It's a salt. It affects the vocal cords directly.
To sól oddziałuje na struny głosowe.
It's Romeo trying to break through the wall.
To Romeo. Przebił się przez ścianę.
Now, in the name of science, Paul and Diane are about to begin an experiment.
Dla dobra nauki Paul i Diane przystępują do eksperymentu.
All they have to do is speak.
Teraz wystarczy mówić.
So, you like those radials?
Odpowiadają ci te opony?
It doesn't matter what they say.
Nieważne, co mówią.
Excuse me.
You are the most beautiful woman I have ever seen in my life.
Jesteś najpiękniejszą kobietą, jaką znam.
They just have to speak.
Wystarczy mówić.
So, how do you like those pretzels?
Jak ci smakują te precelki?
Oh, baby!
Możesz zostawić sześćdziesiąt siedem wiadomości.
Oh, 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 oh. Okay, I'll go home with you and I'll be everything you've ever wanted if you can answer one question correctly.
Pójdę do ciebie i zrobię wszystko, co zechcesz, jeśli odpowiesz na jedno pytanie.
What?
How do you synthesize a methylated alkaloid?
Jakie? Jak się robi alkaloid metylowy?
I don't know.
Nie wiem.
Bye now.
Na razie.
Love potion number nine.
Eliksir miłości. Dystrybucja Best Film.